Jesteśmy tu dzisiaj razem na pierwszym spotkaniu 40. edycji Warszawskiego Festiwalu Filmowego.
Tegoroczna edycja to ponad 5000 zgłoszeń i niecałe 100 filmów, które ostatecznie skończyły w sekcjach konkursowych. Jakim rodzajem zadania było właśnie wybranie tych najlepszych filmów?
Przede wszystkim to było bardzo dużo czasu, który musieliśmy poświęcić na to, żeby wszystkie te filmy obejrzeć, a później bardzo dużo czasu, żeby o nich porozmawiać i później jeszcze więcej czasu, żeby odezwać się do twórców i spróbować je tutaj ściągnąć, co też nie zawsze jest takie oczywiste, że coś nam się spodoba i przyjedzie na festiwal. Selekcja była długa, ten proces czasami przebiegał w bardzo burzliwy sposób, ale ostatecznie udało nam się zostać przy tych właśnie niecałych 100 filmach.
Zaczynamy film Kulejem, czyli polskim filmem. Skąd taki wybór?
Zależało nam na tym, żeby pokazać polski film na otwarcie 40. edycji WFF, ponieważ jest to festiwal międzynarodowy, ale jednocześnie bardzo mocno zakorzeniony w kulturze i kontekście Polski. Dlatego chcieliśmy postawić na duży film z dużymi nazwiskami, tak żeby rzeczywiście to było wielkie wydarzenie filmowe. Całe szczęście w tym samym momencie wyszedł akurat Kulej.
Kulej nie jest tylko filmem o Kuleju, to jest też historia jego rodziny. I chciałem zapytać właśnie, jak połączył pan ten międzynarodowy sukces pięściarza z drugiej strony z tą rodzinną historią?
No przede wszystkim dlatego, że od momentu, kiedy Waldemar Kulej przyniósł do nas ten pomysł na realizację filmu o Jerzym Kuleju, no rozpoczęliśmy z Rafałem Lipskim, szczególnie Rafał, czyli scenarzysta filmu, no rozpoczął spotkania, rozmowy z żyjącymi świadkami tej historii i przede wszystkim z Heleną Kulej, która jest wśród nas. To wszystko właściwie, co Helena opowiedziała o ich związku, spowodowało, że zobaczyliśmy tą perspektywę kobiecą, zobaczyliśmy Helenę, która jakby wyszła w tej historii z cienia, bo trzeba pamiętać, że do dzisiaj właściwie no to Kulej kojarzy nam się z pięściarstwem, z boksem i z zdobywcą dwóch złotych medali, ale na pewno nie z jego miłością jego życia, z Heleną i z tym wszystkim, co się wiązało właśnie w życiu tej pary.
To jest pana pierwsza edycja jako dyrektora programowego festiwalu. Czy widzowie mogą się spodziewać jakiegoś rodzaju rewolucji w programie, czy może bardziej ewolucji?
Wydaje mi się, że to będzie raczej ewolucja. Jeśli chodzi o sekcje konkursowe, wszystko pozostaje tutaj bez zmian, ale zdecydowanie ten, powiedzmy, nowy klimat będzie mógł dać się odczuć. To widać też już na poziomie tego, jakie filmy są wybierane i jacy twórcy do nas przyjeżdżają. Mamy bardzo dużo debiutów, bardzo dużo filmów młodych twórców i mam nadzieję, że to będzie tendencja, którą uda nam się utrzymać w najbliższych latach.
Może zapytam o rzecz niemożliwą, ale czy ma pan jakiś tytuł, który w czasie tej selekcji jakoś szczególnie pana urzekł?
Nie będę mówić o jednym tytule, ale powiem o całej sekcji, bo uważam, że mamy tutaj naprawdę bardzo dobre filmy, ale sekcja Wolny Duch, w której pokazujemy kino bardziej niekonwencjonalne, odważne, eksperymentalne momentami, to jest sekcja, która jest szczególnie blisko mojemu sercu, dlatego ją mogę polecić w całości.